Hejka kochani, mam na imię Natalia, mieszkam na Majorce i dzisiaj zabieram Was do Palmy na food tour, czyli tak naprawdę na taki spacer gastronomiczny po stolicy wyspy, czyli Palma de Mallorca. I jeżeli jesteście czymś takim zainteresowani, zapraszam Was pod opis, pod tym filmikiem, tam będą szczegóły. Food tour to jest nic innego właśnie jak taki spacer gastronomiczny, gdzie zjecie sobie coś pysznego w niższej cenie, a dodatkowo w kilku lokalach, takich bardziej lokalnych.
Puścili nas na rooftop. Zobaczcie, jaki fajny klimacik. Idziemy na górę i zobaczymy, jak to wygląda. Piotrek mnie tu zaprasza, łapie rączkę, idziemy.
Zapraszam cię.
O mój Boże, jak to jest ładnie. Tam widać port z daleka. A tu masz katedrę.
Mhm.
No ale tutaj takie...
No to pan zależy.
Aha, i jest tutaj też balibet.
Jeszcze wyżej.
Takie te.
Czyli tam można iść i...
O, zobacz, baby, tu jest basen.
Szczerze mówiąc, na jointa to fajne miejsce.
<laughs> No, takie do parapensarnie. Mamy takosiki takie na tym tapasiku, na tym tapasiku, na tym tapas.
We cannot eat.
Jesteśmy teraz w drugim miejscu, druga restauracja. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda. Podświetlone miejsca, gdzie jecie i taki wspólny stół, bardzo fajny klimat. Jesteśmy ogólnie w hotelu i zobaczcie, jak wygląda ogólnie całe wnętrze. Jest bardzo przyjemnie i obsługa jest bardzo miła. Zobaczcie, mamy taką tapę, świeżutki chlebek, winko. I powiem wam tak, w ogóle ta miseczka jest ciepła, przyszła ciepła, obsługa jest bardzo miła i zaraz będziemy próbować. Słuchajcie, teraz jesteśmy na takiej zonie, gdzie jest basenik i mamy tutaj taki, no taka zona do chillu. Tamtędy przychodzi się do części restauracyjnej i do hotelu, a tu macie kolejny taki właśnie chill zone, żółto-biały kolor, także bardzo ładnie. I tutaj mamy basenik. Klimat jest naprawdę bardzo przyjemny. Lecimy dalej.
Tutaj kolejna z restauracji, tu mieliśmy lasagne warzywną z rybą, było bardzo smaczne i podanie tego wyglądało naprawdę super.
Jesteśmy teraz na górze. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Naprawdę, te restauracje mają naprawdę bardzo fajny klimat. Zobaczcie, jak ładnie to wygląda i na zewnątrz. O, nie wiem, czy będziecie widzieć. Wygląda super. Tam Piotrka widać. Hop. Jak śpią słodziaczki. Jesteśmy właśnie w barze numer 4, ostatni. Zobaczcie, ile tu jest ludzi. Także naprawdę fajna miejscówka i taka naprawdę bardzo hiszpańska, że się je przy barze. I to jest wermuteria do tego, także też bardzo hiszpańskie miejsce. Nawet taki klimat, tak, Vermuteria La Rosa się nazywa, <laughs> tak.
Tutaj widać w ogóle na barze, co się dzieje, to jest bardzo fajne. Tu macie, zobaczcie, tak, zobaczcie, tu macie sodę taką.
No i tam jest kuchnia też, nie? Też
Wiecie, to zgazowane, tak? To robi gaz.
ogólnie tak się, no tak, no to jest, no tak się kiedyś podawało, nie? No teraz tak się podawało.
Coca-Colę tak się podawało, nie? I te obrazy na ścianach są bardzo fajne, bardzo lubię taki klimat. I te lampy, takie właśnie bardzo fajne, barowe miejsce. Tu mamy taką przystawkę. To jest chyba, ej, co to jest za...
To jest jakiś serek ogólnie, a na górze masz prawdopodobnie rybkę taką i teraz tak jak to się nazywa, śledzik?
Co to za rybka?
To jest śledzik taki? Nie, to jest...
Nie mam zielonego pojęcia, zaraz zapytamy, co to jest.
I tu są krokietas, nie? Czyli krokietki takie.
Tak, pycha. I fryteczki takie jak w Grecji, pamiętasz?
No.
A to jest na takim...
To jest śledzik jakiś.
Myślisz?
Mhm.
To jest na takim paluszku jakby, o, tak wam to mogę nazwać. Na precelku, paluszek, precelek.
No, jakiś paluszek.
Było naprawdę super, klimat był mega, także zapraszam Was pod opis pod tym filmem, żeby zobaczyć szczegóły. A teraz lecimy na kolejną atrakcję, czyli oglądanie delfinów. Słuchajcie, to był po prostu ten vlog tak naprawdę to jest taki zlepek wydarzeń, które zdarzyły się w ostatnim czasie, których nie byłam w stanie Wam po prostu wrzucić na bieżąco. Powiem Wam tak, jeżeli chodzi o moje współpracę, one są bardziej właśnie takie na Instagrama, na rolki i tak dalej, ale odkąd mam YouTube, to stwierdziłam, że chcę Wam też pokazywać ułamek tego, jak to wszystko wygląda. Stąd też właśnie ten vlog, w którym pokazuję Wam po pierwsze współpracę z Food Tours. Bardzo Wam polecam, jeżeli chodzi o mnie, to podobały mi się obie opcje, ale bardziej podobała mi się ta opcja Brunch and Ride, bodajże tak się nazywa, z hulajnogami. Wypożyczacie hulajnogi, w sensie macie to wszystko w cenie. Idziecie odebrać hulajnogi i jeździcie sobie po wioskach majorkańskich i macie chyba 3 albo 4 restauracje, macie całą trasę opisaną i tak dalej i jeździcie sobie po Majorce z pięknymi widokami, super jedzonko w lokalnych miejscach, takich nietuzinkowych i za bardzo fajną cenę, także mega Wam polecam. A jeżeli chodzi o tą drugą atrakcję w Palmie, no to też bardzo fajnie, bo nie dość, że zwiedzacie sobie stolicę, to jeszcze jecie naprawdę bardzo fajne miejsce, bardzo fajne dania w bardzo fajnych miejscach, także mega Wam polecam. Zastanówcie się, czy to jest coś dla Was, czy nie chcielibyście czegoś takiego zrobić. A teraz zapraszam Was na rejs z obserwacją delfinów. To jest ze współpracą z Get Your Guide. Zdecydowaliśmy się wybrać na obserwację delfinów na wschodzie słońca, ponieważ czytałam, że jest to najlepszy czas, kiedy można oglądać delfiny w ich naturalnym środowisku, żeby ich też nie wybudzać, nie zmieniać ich rutyny i tak dalej. Rejs zaczynał się z Alcudii, ale możecie też wybrać transport z Can Picafort. W opisie pod filmikiem będziecie mieli też link do tej wycieczki. Jeżeli chodzi o inne miejsca, to oczywiście obserwacja delfinów jest też w innych regionach na Majorce, aczkolwiek z tego co wiem, największa gwarancja na zobaczenie właśnie delfinów to jest Alcudia i okolice Formentor. Już teraz możecie zobaczyć, że te delfiny rzeczywiście były, one się wynurzały i było ich sporo. Jeżeli chodzi o taką lepsze wizualnie filmiki, zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego Instagrama NaMajorce.pl, bo oczywiście to była współpraca na Instagrama, więc starałam się nagrywać po prostu więcej w pionie niż w poziomie, Dlatego też macie tylko takie ujęcia. Wstawię Wam na pewno tutaj też na przebitce kawałek chociaż tej rolki z delfinami, żebyście zobaczyli, jak to fajnie wyglądało. A najlepsze jest to, że kilka dni po mojej rolce moja obserwatorka pojechała na delfiny i wyskoczył jej delfin, jak byli na rejsie, także naprawdę mega jej zazdrościłam. To było mega fajne przeżycie. Zobaczcie, tak wyglądały w ogóle nasze łodzie. To były speedboaty. Były bardzo fajne, bo nie było tak dużo ludzi na nich. My siedzieliśmy w ogóle z przodu, ale też niech Was to nie zwiedzie, bo to było tylko <laughs> dlatego, że mieliśmy współpracę i to było podkreślone, więc musieliśmy mieć jakby najlepszy widok. I tak naprawdę ta obserwacja delfinów, ta wycieczka nie polegała tylko na tym, że oglądaliśmy delfiny, ale w drodze powrotnej właśnie oglądaliśmy jaskinie, groty. Nasz kapitan opowiadał nam co nieco właśnie o wybrzeżu. Co fajne jest w tej wycieczce, to jest też to, że w takie miejsca nie dotrzecie sami, tylko i wyłącznie łodzią, bo nawet jeżeli wybierzecie się pieszo w taką trasę górską, no to dojście do takiej groty, zatoki czy jaskini, no nie ma opcji. Padlem tutaj nie dopłyniecie, bo jest za daleko od najbliższej zatoki, na przykład Coll Baix. By the way, na Coll Baix też wpłynęliśmy, tam jest przepiękny kolor wody, bardzo Wam polecam tą zatokę. Moim zdaniem widziałam ładniejsze, ale jeżeli jesteście w Alcudii i lubicie takie dzikie zatoki, takie trekkingi, takie trasy piesze, no to jak najbardziej Coll Baix jest świetnym wyborem. Jeszcze Wam muszę oczywiście powiedzieć o jednej rzeczy. Jeżeli widzicie na pewno, że morze jest dość spokojne, a mimo to, jako że byliśmy na speedboacie, to było, ja troszeczkę się bałam, bo trochę nas bujało i była duża prędkość, ale to była super adrenalina z rana i my byliśmy na tej wycieczce we wrześniu i bałam się, że będzie mi zimno, a było mi ciepło, także nie musicie się ubierać jakoś nie wiadomo jak ciepło na tą wycieczkę, było naprawdę bardzo przyjemnie. To jest właśnie zatoka Coll Baix. Zobaczcie na tą różnicę w kolorze wody, jaka to jest po prostu woda, masakra. Także bardzo, bardzo mi się podobało. Jest to wycieczka, którą Wam naprawdę z całego serca polecam. Delfiny były, nie skakały, tylko pływały bardzo blisko nas czasami, także naprawdę mocna polecajka, jeżeli chodzi o tą wycieczkę. Zapraszam Was także na stronkę Get Your Guide, oczywiście w opisie pod filmikiem będziecie mieli link do tego wszystkiego. Tam możecie znaleźć sobie również inne wycieczki z obserwacją delfinów, ale nie tylko. Wycieczki na Coll Baix, na Zatoki, na Caló des Moro i wiele, wiele innych, także takie wycieczki z przewodnikiem. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten krótki vlog z takich moich współprac. Do zobaczenia za tydzień i zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. Pa!